Hey, yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Ludziska, z tej strony Krix, w tym odcinku wam zaprezentuję glitch na kopiowanie samochodów. Na początek musicie kupić garaż, który jest tutaj w dokach za sto dziesięć tysięcy, czy jakoś tak. Yy, od razu wasz kolega musi zapeł- zapełnić garaż. Zape- zapełnić garaż musicie rebelami Kaliny. Wiecie, gdzie one są, a jak nie, to wam pokażę w tym, tam gdzie są te słabsze samochody. Wy, wy musicie obojętnie jaki samochód, żeby te, ten samochód, który wasz kolega chce, stawiacie tutaj. Tak jak ja. Wasz y, kolega, który ma rebela, stawia tutaj. Na krawężniku musi stać. <clears throat> I wy samochód musicie ustawić na pasażerowie, żeby się teleportował. Dlatego tam stoi. Y, polecam y, kokwetę albo ten palto, nie wiem jak on się nazywa, bo najwięcej się sprzedaje. Panto, no. Dobra, wsiadaj. Wsiadaj. I polecam wam używanie karabiny w, karabin wyborowy, bo tak się najlepiej strzela, żeby się palił. Strzelacie dwa magazynki i w trzecim magazynku musi być trzy pociski. Muszą być trzy pociski. To wtedy się zapali mniej więcej. Dobra, jest drugi magazynek. Teraz raz. I dobra, i teraz się zapali. Widzicie? Dobra, i wasz kolega szybko musi wyjść i teleportuje się do samochodu i no już ma samochód. A nasz powinien się tu gdzieś zrespi, zrespić za chwilę. Ej, wyjdź z garażu, o dobra. Widzicie, zrespił mi się prosto tutaj na mapce. To by było na tyle na ten glitch. No, on jeszcze pokaże, że się skopiował. No. Taka sama rejestracja, no. Pokaż. Pokaż, pokaż, czekaj. No, taka sama. No, tu mamy dowód, że się skopiował. To by było na tyle, ziomeczki. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie oczywiście. Narka.